Siemka, tutaj Vander. I chciałem wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować z takiej okazji, iż parę dni wcześniej wybyło mi na YouTubie aż trzystu widzów, co jest liczbą naprawdę nie do ogarnięcia i jeszcze raz bardzo was za to dziękuję. Ale celem tego właściwie audiologu będzie to, iż nieważne, że jest was, że jest was aż trzystu, ale aktywność pod moimi filmami jest tak mała, jakby was było tylko trzech. To jest naprawdę smutne, gdyż jak to tylko trzech ludzi z trzystu może oglądać tego, kogo chcą oglądać, bo go subskrybują. Więc mam do was bardzo wielką prośbę, a konkretnie, po co mnie subskrybujecie, jeżeli mnie nie oglądacie? Więc bardzo was proszę o aktywność pod moimi filmami, po, o ocenach, o komentarzach, o oglądalności, a jeżeli po prostu was to nie interesuje, nie interesuje, nie interesują was mój kanał, nie interesują was moje materiały, nie interesuje, nie interesuje was ja, to po prostu go odsubskrybujcie. Bo już naprawdę puste suby mi nie są potrzebne, tylko prawdziwi widzowie. Więc jeszcze raz bardzo was dziękuję za tą liczbę, ale błagam was o większą aktywność niż dotychczas, gdyż naprawdę jest smutne, mając aż trzystu widzów, wchodząc sobie na filmik i patrząc, że masz, że masz na przykład tylko trzy oceny. <sighs> To co, krótko zwięźle na temat, jak to ja zawsze mówię. Mówi Vander i cześć.